Hej, hej, witajcie, ja jestem Generałek, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek naszej serii z gry Disciples dwa Mroczne Proroctwo, Saga Górskich Klanów, kontynuujemy misję trzecią. E, no i co, kończymy turę. No i e, będę kontynuować swoje opowieści o smoczych dzieciach, a smokoludziach, czy też po prostu Dragonbornach. Gdyż po prostu to chodzi mi po głowie dzisiaj, gdyż no, nadal myślę nad swoją postacią do D and D. No i z tego powodu właśnie to jest taka rzecz, nad którą się zastanawiam e, cały czas. No i nadal mi jest wstyd oczywiście za e, przedostatni odcinek, gdyż gadałem tam duże głupoty. No mówię, cała postać była praktycznie zaprzeczeniem e, tego, czym e, Dragonborni są. No i teraz, kiedy dowiedziałem się, to jest mi wstyd, e, że takie głupoty gadałem. O, to jest źle, źle naprawdę zrobiłem, ponieważ dałem wzmocnienie włócznikowi i przez to e, przez to reszta uciekła. Mieliśmy szansę zranić chociaż nieco przeciwnika, e, gdybym dał wzmocnienie górskiemu olbrzymowi. Bylibyśmy chociaż w stanie zabić jedną jednostkę, ale to nie jest wielki problem. Czy ja właśnie nie ruszyłem się dowódcą? A, bardzo przepraszam za to, ale nie myślę. A od czego zaczniemy, bo tak chwilę musiałem zjeść coś pomiędzy odcinkami i tak e, już tak niedokładnie pamiętam, <clears throat> co się dokładnie, e, o czym dokładnie mówiłem. Czy ty zabijesz? Nie, ty nie zabijesz. O kurde, to było głupie. Ponownie z mojej strony. Bo ten pan ucieknie. Ech, no nie myślę, kiedy próbuję się zastanowić nad czym będę, o czym będę gadać. A to możesz powiedzieć tutaj. Zacznijmy od tego, dlaczego nie chcę, żeby, bo wspominałem, że są paladyni Bahamuta. Wspominałem. Wspominałem o tym? Wydaje mi się, że tak, że są paladyni Bahamuta, ale nie chcę, żeby mój paladyn był paladynem Bahamuta, czyli tego dobrego, boskiego smoka. A to dlatego, że chcę, żeby moja postać była tak częściowo, no nazwijmy, rasistowska, gdyż, no cóż, o, wierzę, że wszystkie smoki są złe, a niekoniecznie e, tylko niektóre z nich. E, uważam, że wady to jest rzecz, która faktycznie sprawia, że postacie są interesujące, ponieważ no, zależy nam na tym, żeby e, jakby, może inaczej, oglądanie e, tego, jak, nasz, jak postać się zmienia, jak staje się lepszą osobą, kiedy widzimy te starania i to przez to przechodzi, to właśnie sprawia, że historia jest, e, to właśnie sprawia, że historia jest interesująca. W zasadzie nie zalety naszej postaci, tylko wady. Mm.
Ograniczenia, to są właśnie te rzeczy. I dlatego też e, chcę, żeby, chcę, żeby moja postać miała pewne e, wady. I dlatego też chciałbym, żeby moja postać, jak niemal, jak większość Dragonborn, Dragonbornów, była nieco nastawiona rasistowsko e, wobec e, smoków po, z powodu właśnie tych e, zb- zbrodni, można powiedzieć, z przeszłości. E, zrekrutujmy tutaj sobie bohatera. E, dajmy ci... Mam ochotę może dać mu tak dwóch miotaczy toporów. Jakby to się sprawdzało. E, chyba słabo. Weźmy standardowe ustawienie. Tu będziesz pilnować. No i też dlatego chciałbym, ponieważ generalnie kraj Dragonbornów, tym, nie pamiętam jak się nazywa ten kraj niestety, Tym, Tymnart, chyba coś w tym guście, znajduje się bardzo daleko od miejsca, w którym ma miejsc, miejsce nasza kampania, bo ona ma miejsce na, w okolicy, tam to jest na północy, na wybrzeżu o, Mieczy. Zaś, e, zaś, czy jesteś gotów, tutaj się zamieńmy? Albo nawet może tak zrobimy. Ha. No, znajduje się daleko na wschodzie ten kraj Dragonbornów. No i też dlatego mm, moja postać musi mieć porządny powód, żeby znaleźć się tak daleko od domu. I chodzi o to, że fabularnie, tak sobie obejrzałem taki fajny fabularny wstęp e, stworzony przez fana. I e, zaatakujemy może tym, e, burzowym olbrzymem. I tam było powiedziane, że generalnie przed e, wydarzeniami kampanii tam na północy e, zaatakowały właśnie smoki pod dowództwem Tiamat, a przynajmniej wierny Tiamat. I to na pewno by zachęciło e, coś takiego. Zakładam, że moja postać o tym wie, także usłyszała o tym i dlatego w tamtym, e, tamte e, tereny się wybrała, no bo chce zabić smoka. Dlaczego chciałaby zabić smoka? E, to nie wynika tylko z, z, z tego rasizmu, ale również dlatego, e, że generalnie na mm, w, aktualnie, aby Dragonborn został uznany za dorosłego, musi on odbyć służbę wojskową, e, dwuletnią służbę wojskową w armii właśnie tego państwa. To ona jest obowiązkowa. Może ją oczywiście w pewien sposób, e, nie chcę powiedzieć przedłużyć, tylko no, można oczywiście ją przedłużyć, ale e, można też e, ją trochę odwlec, tak na przykład jak przy pomocy studiów.
O, rzućmy na ciebie może wszystko, może dobiegnie, albo dobra, nie ma sensu, żebyś... A, nie ma sensu, żebyś tutaj biegł. Po prostu tutaj damy porządną drużynę. Walniemy temu panu z nawałnicy i się go pozbędziemy na dobre. Chociaż nie, pewnie ucieknie. Bo będzie mieć jakiego, będzie mieć jakiegoś... A, a nie, jednak walczysz. A, poczekaj. Dowódca zabije bez problemu. No i dobija olbrzym. Ale, jak już wspominałem, zanim, zanim Dragonbornowie przenieśli się ze swojej ojczystej planety na Faerun, to tam wówczas Dragonborna uważa, uważa, uważało się za dziecko, jakby oczywiście w taki sposób a, a, nieoficjalny, tak długo jak nie pomogło, tak długo jak Dragonborn nie pomógł albo nie zabił osobiście e, smoka. Nie pomógł w zabiciu oczywiście, e, o to mi chodziło. I generalnie moja postać by chciała e, dokonać tego czynu właśnie po to, żeby pokazać, może, może nie tyle szacunek wobec swojej tradycji, e, ale, prawda? Ale żeby po prostu zdobyć szacunek innych klanów, żeby właśnie zdobyć prestiż dla swojego klanu. Bo coś takiego byłoby na pewno zdecydowanie postrzegane w miarę pozytywnie przez inne klany, jako taki pokaz trochę własnej siły. Zachęcałoby to oczywiście do małżeństwa. O, bardzo źle <laughs> rozłożyłem te ataki. No bo oczywiście, jak już wspominałem, małżeństwo dla Dragonbornów jest, jest taką mową polityczną między e, dwoma różnymi klanami. E, no i generalnie ze sobą się e, te klany targują, żeby mieć różne korzyści. O, chybienie sobą. No i powiedzmy rozmnażanie się <laughs> z... E, rozmnażanie się z...
Spłodzenie dzieci z Dragonbornem, który zabił smoka, to byłoby coś na pewno atrakcyjnego dla niektórych klanów. Chociaż z drugiej strony można się zastanawiać, czy faktycznie powinno być. Chociaż no, z drugiej strony to jakoś tak jakby super <laughs> fizycznie nic nie robi. Poza może zapewnieniem, że faktycznie genetycznie te dzieci będą może odrobinę mocniejsze. Ale cóż, um, ale nadal to byłoby coś, co na pewno by zdobyło dla klanu mojego bohatera dużo, dużo szacunku i prestiżu. Chociaż tak naprawdę nie wiem, jak często Dragonbornowie zabijają smoki. Może to być coś codziennego, ale wątpię. No i właśnie dlatego ten, że mój, mój że paladyn byłby tak a, daleko. No i też właśnie dlatego nie chcę, żeby był a, paladynem Bahamuta, ponieważ paladynowie Bahamuta wierzą, że zdają sobie sprawę, że nie wszystkie smoki a, są złe. No bo ponieważ wielbią smoka Bahamuta, który jest platynowym smokiem, a, no i wierzą właśnie, że on też jakby trochę wpłynął na stworzenie Dragonbornów, a nawet jeśli no, nie pochodził z tego świata, na którym oni się narodzili. No ale właśnie w coś takiego wierzą. No i to od razu by wyeliminowało, chociaż może inaczej, trochę ograniczyłoby cel mojej postaci, gdyż jednak wtedy mogłoby, znaczy oczywiście nie chcemy, żeby moja postać zabiła dobrego smoka, ponieważ nie chcemy zabijać ogólnie dobrych postaci. No ale mówię, że chcę, żeby był ten konflikt i że chcę, żeby moja postać, powiedzmy, dojrzała i zdała sobie sprawę, że, że nie wszystkie smoki są złe samemu, tak, jeśli na to historia pozwoli. Ale tak czy inaczej chcę, żeby... No dobiegniesz tam, oczywiście, że dobiegniesz. Ech. A przynajmniej nie ucieknie. To znaczy. A, idź i zabij. Wiem, że dasz, dasz sobie spra- e, radę. Ty nie będziesz się bronić, będziesz atakować, więc... Jakbyśmy to powinni roz... E, zrobić? Weźmiemy sobie obronę. O, chybienie, bardzo, bardzo miło. I tak nie ma powodu, żebyśmy się przebijali w pierwszej turze, bo i tak nie zabijemy. A... Nie zabijemy tropiciela. No tak, ale właśnie z tego powodu nie chcę, żeby był e, paladynem.
Bahamuta, no bo wtedy byłby zbyt mądry. <laughs> Powiedzmy. Bardzo źle to zrobiłem. Powinien był jednak walnąć tego. Ja tak stwierdziłem, o nie zabijemy tego, ale zabiłbym tego, więc... Więc ona umiera, chyba że chybi znowu. Nie, niestety. Głupio z mojej strony, tym bardziej, że niedługo by awansowała w tej walce. Na nowicjuszkę, no niestety. A ty pójdziesz i tutaj będziesz walczyć z jaszczoludami. One są bardzo, będą bardzo wkurzające, bo jednak biją dużo, mają dużą inicjatywę. To na pewno będzie boleć. O, nie wiem, kogo będziecie atakować, więc... Atakujecie górala. Pewnie nam jeszcze zginie. O, super, dwa chybienia. Inną rzeczą, na którą się zastanawiałem, ewentualnie, gdybym ewentualnie chciał o, zmienić nieco o, motywację swojej postaci, że jest tak daleko od domu. Co wam się dzieje? Jeden z nich powinien być martwy, a teraz umiera nam... Okej, nie umrze nam, na szczęście. Co jest? Da! To jest statystycznie niemożliwe! Okej, okay, musimy się wrócić i wyleczyć, bo dostaliśmy w tyłek. Niestety. Co mogę powiedzieć? Cały czas mi gra przerywa takimi głupimi wydarzeniami. Um, myślałem, żeby na przykład nie zmienić tego. To jest takie w zawieszeniu. Nie jestem, chyba jeszcze się nie czuję tak bardzo komfortowo z tą ideą. Ale jedną z przyczyn e, takiej podróży, e, takiej, e, nie chcę powiedzieć wygnania, bo chciałbym, żeby e, mój bohater należał do klanu, bo to daje mu dodatkowe obowiązki, tak jakby takie poczucie honoru. E, nie będzie taki to, totalnie samolubny, tak? Będzie raczej stara się robić dobre rzeczy, taka dodatkowa motywacja z jego strony. Więc yy, wydaje mi się, że tu będzie dialog. Dlatego się tak przymykam i się gotuję na to. A! Hehehehe! Zaiste dzielnie jakby dzielni byliście, docierając aż tutaj, ale teraz zawrócicie, póki możecie. Nie ma sposobu, by takie maleństwa przedarły się przez naszą obronę. No, zobaczymy. Użyjmy uzdrawiania szybko. O, tak, wiem, że przerywam cały czas, no ale gra mi niestety przerywa sama w sobie. A, to jest tylko goblin. <laughs> Zauważyłem tego. A wy macie drugi poziom. Kurczę.
Um, ta, ta rzecz, uh, ten powód, by tak daleko uciec od swojego domu, bo to niekoniecznie musi być wy-, e, wygnanie, to może być, wiecie, takie w zasadzie, wiecie, ja, ja, ja spróbuję zdobyć e, chwałę dla naszego, e, dla naszego klanu, tak, tak, e, i, ale nie będę mógł się żenić przez jakiś czas. Chciałbym, żeby moja postać, tak, chciałbym. Myślałem nad tym, żeby moja postać była e, homoseksualna. E, to byłby na pewno dobry powód, żeby uciec na jakiś czas z domu. Znaleźliśmy ten klucz na ciele jaszczuluda. Teraz możemy wejść, milordzie. Brama otwarta, ruszajmy. Okej, ale jesteśmy mocno ranni, więc chyba i tak się wrócimy. E, I nie zrozumcie mnie źle. Homoseksualizm, z tego co wiem, nie jest e, uważany za coś złego w, czy, czy obrzydliwego w, w społeczeństwie, e, w społeczeństwie Dragonbornów. Chodzi po prostu o to, e, jakby nie mają nic do tego, nie mają nic do tego Dragonbornowie, ale twój obowiązek wobec klanu nadal jest. Nadal twoim obowiązkiem jest spłodzenie dzieci dla klanu, bo spładzanie dzieci oznacza e, no, umowy z innymi klanami, e, czyli to poprawia pozycję twoją, e, twojego klanu. Więc niezależnie od tego, e, czy ci się to podoba, czy nie, twoim obowiązkiem jest e, spładzanie właśnie dzieci. No i jak łatwo się domyślić, coś takiego byłoby mocno problematyczne dla osoby homoseksualnej. No oczywiście homoseksualiści są zdolni do spładzania dzieci, e, nic tam nie jest z nimi źle, jeśli chodzi o, o fizyczne aspekty. Po prostu czują, czują seksualne obrzydzenie, nazwijmy to, wobec osób przeciwnej płci. Tak jakbyś, no tak, wyobraźcie sobie, jeśli zakładam, że większość z was przeważająca jest jednak jest jednak osobą, jesteście osobami heteroseksualnymi, no to wyobraźcie sobie, że ktoś was by zmuszał do, do, do uprawiania stosunku z osobą tej samej płci. No czulibyście się bardzo obrzydzeni, nieprawdaż? No i właśnie to samo osoby homoseksualne by czuły w takiej sytuacji i nie mogą przed, przed tym tak naprawdę uciec. Nie, nie, a, dlaczego ty tędy pobiegłeś? Chciałem, żebyś poszedł inaczej, specjalnie nawet kliknąłem w drugą stronę, ale gra uznała, że nie. Ruszyłeś się w tę stronę. Ale trudno się mówi. Oczywiście coś takiego, no mówię, jeśli chce być wierny, wierny kran, kranowi mój bohater, no to będzie w końcu musiał się ugiąć. Eee, no ale a może to trochę przedłużyć, tak? Może trochę jeszcze dać sobie trochę czasu na e, przyzwyczajenie się do tej myśli.
Może nie trochę do pobalowania, bo z tego co wiem, <laughs> Dragonbornowie nie czują pociągu seksualnego do e, osób e, innych ras. Co jest w miarę zrozumiałe, jeśli jest się e, w pewnym sensie żyjącą jaszczurką. <laughs> Tak wiem, to jest bardzo duża obraza, to nie jest to samo, ale nadal jest się taką żyjącą jaszczurką. To ciężko e, czuć pociąg seksualny wobec e, wobec e, nagle, wiecie, zwykłych ludzi. No, chyba możemy zginąć tutaj niestety. Góral. Weźmy sobie obronę. Jakby to zrobić? O, czy ty zadasz? A, dwadzieścia pancerza. Czyli sześćdziesiąt, sześćdziesiąt razy dwa, dwanaście, czterdzieści osiem. Może być za mało. Ale spróbujmy. Może nie wyjść. Udało się. Ale dowódca... A i tak walnął. A, nie zdążył, ale tak dostanie w twarz. Nawet myślę, że to jest taki ciekawy motyw, motyw, ale z drugiej strony, no mówię, nie, nie mówiłem tego, przepraszam, ale... Uh, czułbym się trochę z tym niekomfortowo, jednak jestem osobą heteroseksualną i to nie jest tak, że mam coś do osób homoseksualnych, ale po prostu nawet jeśli to jest zabawa, czego tu szukacie? I tak nie pożyjecie długo. Nasi sprzymierzeńcy was dopadną. Okej. Dobrze wiedzieć. Nawet w takiej sytuacji bym się, nawet jeśli wiem, że to jest gra, to nadal bym się odrobinkę chyba niekomfortowo czuł, ale może właśnie dlatego powinienem tak zagrać, żeby pozbyć się tego e, e, braku komfortu, bo to może być po prostu kwestia, wiecie, przyzwyczajenia, że o, mam jakieś takie opory, gdzie w rzeczywistości tak naprawdę tych oporów nie powinienem mieć. A są one tylko... Mm, sobie je sam wyobrażam może w ten sposób. Wcale to nie będzie takie złe, jak mogłoby się wydawać. Spokojnie chyba zdążymy. Chociaż nie, ty masz dwadzieścia inicjatywy, więc... <laughs> Ale tak jesteś pierwszy. Dobrze. Czy chcemy atakować kogoś innego? Utopiec. Na lądzie? Ciekawe. No dobra, skopnę ci tyłek. No, taka była moja myśl. Właśnie ten problem, tak wracając do, do tego, bo paladyn musi wyznawać jakiegoś boga. To jest taki nasz, e, to jest mały problem mój. E, I do tego teraz się zastanawiam, jakiego boga mógłby wyznawać, tak? Myślę, że nie powinno być problemu z wyznawaniem e, jakiegoś takiego e, boga ludzkiego, nazwijmy to, albo elfiego.
Na pewno nie chciałbym, żeby wyznawał smoka, no bo wtedy to musiałby wyznawać Bahamuta tak naprawdę. <laughs> Ale to już mówiłem. Natomiast jeszcze jedna kwestia. W jaki sposób powinien wybrać Boga? Z jednej strony wiem, że, że jest jakaś mała lista e, lista bóstw, które wierzą Dragonborni akurat, które są na tyle popularne, żeby były tam jakby, wiecie, e, ogłoszone, uznane za w pewnym sensie może takie oficjalne wierzenia. E, oczywiście, nie, chyba już o tym mówiłem, ale e, wierzenia są generalnie... Możecie wierzyć, ale to jest rzecz prywatna i nie powinniście nawracać innych ludzi czy coś w tym guście. No, pierwsza. Uuu, skamieniłem całą drużynę. Tego się nie spodziewałem. Słabo. Choć nie, chyba ciebie nie skamieniło. No. E, można wierzyć w co się zechce, tylko to powinna być taka osobista sprawa, a nie... A nie coś, co, co próbujecie narzucić innym. W sposób <laughs> oczywiście nie tylko siłowy, ale też a, a, miły, <laughs> nie siłowy. Biegniesz tutaj, okej. Um, no i też wybór tego Boga, nie, właśnie chyba nie będę korzystał z tego oficjalnego, nazwijmy tej oficjalnej listy popularnych bogów. Tylko zamiast tego wybiorę sobie po prostu boga, który mi się podoba, ponieważ Dragonbornowie są bardzo e, dumni i są bardzo nie, dumni. Są bardzo niezależni, to znaczy no, byli niewolnikami, więc nie chcą być znowu niewolnikami, nawet jeśli, nawet wobec bogów, tak? Powinienem zaatakować tego. I dlatego właśnie e, ciężko im przychodzi idea służenia, jak po prostu e, ciężko przychodzi im myśl e, ślepego e, służenia e, bogom właśnie. No, no bo wtedy znowu będą niewolnikami, tak? I dlatego e, Dragonbornowie traktują, ci religijni bardziej traktują e, służenie bogom e, jako coś w stylu umowy. To znaczy, że ja ci nie służę dlatego, że, daj, że jesteś wspaniały i dajesz mi moc. Służę, służę ci dlatego, i to byłaby motywacja mojego paladyna, że zgadzamy się, e, uuu, miło, zgadzamy się e, ideologicznie, podobają mi się to, co wie, e, te twoje, twoje ideały, ja się z nimi zgadzam i dlatego ci służę, a ty mi dajesz moc. Nie dlatego, że ślepo w ciebie wierzę, tylko dla, to jest bardziej taka umowa. A, no bo jednak, a, jak już mówiłem, Dragonborni są mocno niezależni.
A nie lubią być tak kontrolowani z góry. Wydaje mi się to niezłe tłumaczenie. Gdzie ty lecisz? Co ty robisz? O, ty. Ty leć tutaj powoli. Postaraj, spróbuj złapać tego tropiciela, aczkolwiek będzie ciężko, wiadomo. No, to ci walniemy nawałnicą. No nie wiem, <clears throat> powinienem już pewnie kończyć odcinek, bo się rozgadałem. Ale wydaje mi się, że to nie jest głupi pomysł. <laughs> Z tym, z tym bogiem. Walczysz. W porządku. Okay, świetnie, zabiliśmy dowódcę. To jest, co jeszcze o tym, tak myślałem. Chyba jeszcze go. I ty dobijasz. Świetnie. Chyba nic, chyba już porzucę w takim razie wątek, aczkolwiek jeszcze jest wiele rzeczy, o których nie powiedziałem. Fajne są. Słownictwo jest w miarę ciężkie, bo tam jest smoczy język. W miarę, może nie na poziomie tolkienowskim zrobiony, ale jaki, jakiś pseudojęzyk jest i takie dziwne są te słowa niektóre. Mocno e, ciężkie do zapamiętania. Będę musiał sobie je spisać, żeby podczas e, sesji móc z nich skorzystać. Tak jak tam jest chyba qualum, to jest małżeństwo właśnie. E, tak, niestety jeszcze raz zaatakujesz, ale już teraz powinniśmy zabić. Miałem problem z imieniem. I też z klanem, nie wiem, czy chcę stworzyć jeszcze własny klan. E, miło. Czy też e, jednak pójdę w jeden z istniejących klanów. Też właśnie mam problem trochę z, z linią czasową, bo e, jednak... Oj, nie wskrzesiłem tego pana. Zapomniałem zupełnie. Tam jest linia czasowa w D and D. Nie wiem, kiedy się dzieje ta nasza kampania, czy, czy ona się dzieje po pewnych wydarzeniach, gdzie, e, gdzie właśnie po drugim Sunderingu e, platy, e, platynowa kadra jest uznawana za e, w porządku organizację, czy też nie. No właśnie ten jeden klan, który mam na oku, o, właśnie oficjalnie wspiera już platynową kadrę. Niekoniecznie na zasadzie, że wszyscy wyznają Bahamuta, ale na zasadzie możecie, możecie być, a nie będziemy wam przeszkadzać, e, przeszkadzać, nie będziemy wam dokuczać.
Okej, teraz nigdzie nie uciekniecie. Dobrze, że przynajmniej kapłan, kapłanowi udało się zabić tego giermka, to trochę ułatwiło sprawę. I mamy w końcu nowicjusza, bardzo mnie to cieszy. I to by było na tyle, dziękuję wam serdecznie za uwagę, komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, jeśli się podobało i do usłyszenia w kolejnych odcinkach naszej serii z gry Disciples dwa Mroczne Proroctwo, Saga Górskich Klanów. Hej, hej!